To jest smaczna ryba. Każda od płoteczki zimą do okonia, do innych ryb letnich. Także super jest.
Jestem w Pyrzycach, na zalewie w Sicinie i złowiłem swoją pierwszą rybkę. Na tutejszym akwenie jest to krasnopióreczka. Schowałem się w tym zacisznym kącie, gdyż niemiłosiernie wieje. Na zalewie nawet jest spora fala. Wszystko jak na złość. Wczoraj było jeszcze wręcz afrykańsko upalnie, dziś pogoda się przełamała, a ja spędziłem spory kawałek nocy i cały poranek jadąc tutaj set kilometrów z centralnej Polski, z Mazowsza na Pomorze Zachodnie, konkretnie do Pyrzyc. I powiem Wam szczerze, że kiedy tutaj pierwszy raz przyjechałem, to przez chwilkę zastanawiałem się, skąd nazwa tej miejscowości. Miałem takie skojarzenia, no, że tak powiem, ziemniaczane, no bo wiadomo, w pobliskiej Wielkopolsce na ziemniaki mówi się pyry, a tymczasem nie ma to żadnego związku, tym bardziej, że tutejsza ziemia to świetny czarnoziem, który rodzi najszlachetniejsze gatunki zbóż. I cóż się okazuje? W języku starosłowiańskim pyro oznaczało pszenicę i stąd mamy Pyrzyce. W tej chwili bawię się troszeczkę tymi krasnopióreczkami, bo jest to taka ryba będąca poniekąd deską ratunku, kiedy wieje i nie za bardzo jest co połowić, a znajdzie się taki zaciszny zakątek jak tutaj.
Jest jej bardzo sporo i najczęściej chętnie bierze przez całą wiosnę, całe lato, wczesną jesień, w październiku doskonale bierze. Należy tylko pamiętać, że w odróżnieniu od płotki krasnopiórka, czyli wzdręga, ma swój wymiar ochronny 15 cm i te rybki niewymiarowe należy obowiązkowo wypuszczać. A druga sprawa to jest taka, że krasnopiórka pomimo, że jest poniekąd rybią ślicznotką, to jest takim rybim wampem. Urokliwa z zewnątrz, a pusta w środku, bo niesamowicie oścista, jeszcze gorsza do jedzenia niż płoteczka. Ja chciałbym złowić jakąś miarową krasnopiórkę albo poproszę kolegów, którzy tutaj łowią na spławikówki, by sprezentowali mi jakąś płotkę lub krąpia, żebym mógł sobie wyciąć fileciki i wieczorem postawić na gruntówkach na sandacze, posiedzieć trochę, odpocząć od tego całoletniego <laughs> spinningowania. A jak jesteśmy jeszcze przy spinningowaniu, to wzdręgi są również wdzięcznymi rybkami do łowienia nie tylko na spławik, ale również na spinning, jak i na muchówkę. Oczywiście tam, gdzie warunki ku temu pozwalają. O, biorą takie maleństwa, ale proszę zobaczcie, jaka to piękna rybeczka. Jej gwarowa nazwa krasnopiórka wzięła się od czerwonych płetewek, no i takiego złocistego wybarwienia. Ta na pewno nie ma 15 cm, więc wraca do wody. Jedyny warunek przy łowieniu krasnopiórek, bo nie są to zbyt płochliwe rybki, to taki, żeby nie spiąć żadnej w statku, które żeruje, bo wtedy te statko błyskawicznie się przemieszcza, ucieka i tyle. Tak to z tymi rybkami jest.
A to, co widzicie w wodzie przy tej trzcinie, to mój spławik. Urwałem go. Wydaje mi się, że uda mi się go odzyskać. A łowię na spławiczek w typie, który pokazywałem Wam już na Wiśle, jak łowiłem kleniaczki. Z tą tylko różnicą, że nie jest on wykonany ze stosiny ptasiego pióra, jest to full syntetyk. Jest to spławik z balonika, a konkretnie z rurki od balonika, dziecięcego balonika, którego oba końce zostały zasklepione dwuskładnikowym klejem. Tym sposobem ma świetną pływalność. Po środku jest kawałek ołowianej taśmy. Na to nawinięta jest biała taśma elektroizolacyjna. Jako trzymadło kiedyś stosowałem gumki wycinane z wentyli rowerowych, ale te gumki szybko się utleniają. Taki sposób jest o wiele trwalszy. No i grube igielitowe koszulki na końcach. I warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Taka koszulka powinna wystawać nieco poza obrys spławika, ponieważ chroni nas to przed zarzucaniem zestawu, czyli wtedy, kiedy kawałek żyłki z haczykiem przerzuca się tutaj. No jak widać, nie zawsze to daje stuprocentową skuteczność, ale pomaga. Fajne, miłe łowienie, leciuśkie, minimum sprzętu. Jakby były większe krasnopióry, a nie krasnopiórzątka, to zabawa naprawdę na 102.
Woda jest pod dosyć ścisłą kontrolą naszej Społecznej Straży Rybackiej. Prowadzimy systematyczne zarybiania przynajmniej raz w roku z naszych stawów hodowlanych, które się znajdują po lewej stronie. Tak, tam są dwa takie stawy hodowlane nasze, z których pozyskujemy około 2 ton ryby rocznie. To jest ryba typu karp, karaś, lin, szczupak.
Oprócz tego dostajemy też po prostu z okręgu ryby, które tak jakby nam się należą z urzędu. No i plus wiadomo, ryby ze swojej hodowli zarybiamy nasze najbliższe jeziora, jednak z dużym naciskiem na ten zalew tutaj zwany Siciną. O tej infrastrukturze naszej, o tych nowych pomostach tutaj opowie Grzesiu Rogalewicz, Leszczyk. No rybek jak widać nie brakuje. Zarzucamy. Rybka się zapina
I na pinkę.
na białego robaczka, to znaczy na kolorowego, ale na
Tak, biały barwiony.
biały barwiony, tak zwany. Także na jednego robaczka myślę, że nie ma dzisiaj dużej presji wędkarskiej, nie ma sensu.
I na jednego wędkarzy wywiało.
Dzisiaj wywiało, tak pogoda nie sprzyja, dlatego na zbiorniku jest niewielu wędkarzy dzisiaj, ale dlatego też nie ma tutaj sensu. Najprostszą zanętę wrzuciłem kilogram na jednego grubego robaczka. No i tak jak widać, rybka jest tak praktycznie od ręki, tak?
Tak, i na szósteczkę na bat.
Szósteczkę bata, tak.
Czyli na wędkę, że tak się wyrażę, za którą prawie że stać każdego. No.
Dokładnie. Woda jest naprawdę do połowu na wszelkie metody. Może to być na tak zwanego bata, na którego ja teraz łowię. Ostatnio bardzo modna się tutaj zrobiła metoda odległościowa z bardzo dobrymi wynikami. Na zestawy skrócone, na tak zwaną tyczkę. Bardzo dużo też tutaj.
Ja nawet brania teraz, wiesz, nie widziałem.
Ja też.
<laughs> Czyli ja taka gapa jeszcze spławikowa nie jestem.
Za ten. Bardzo dużo tutaj mamy. O, uciekła sobie sama, no i bardzo dobrze. Naprawdę można dużo rybek sobie złowić, zrelaksować się po pracy, odpocząć.
I jeszcze jedna rzecz, ten pomościk, na którym my z Jarkiem, ja stoję, Jarek siedzi i wędkuje, to jest pomost dostosowany do potrzeb ludzi łowiących ryby, a będących niestety na wózkach.
Tak jest, to jest.
Bo i takich wędkarzy jest bardzo wielu wśród nas. Ja mam u siebie w kole na przykład kolegę, który tak dobrą sprawę startuje we wszystkich zawodach. Henia Wózkowicza.
Spławikowca, no bo tak już niestety mu, albo stety, zostało, mamy jakąś poważną rybę chyba.
Chyba nie, ja troszeczkę tak nie szarżuję po prostu. Staram się delikatnie. Tylko bym chyba, nie wiem, czy nie chciał tej rybki może.
Podbieraczek?
Tak, także jak nie przeszkodzę, to bym chciał ją tutaj sobie delikatnie zabrać.
Nic nie przeszkodzi. To ja przeszkodzę.
O, uciekła sobie, nie szkodzi. Tak, jest to pomościk przystosowany dla osób niepełnosprawnych, poruszających się na wózkach. Także założymy nowego robaczka. Rybkami się ładnie bawimy, tak jak widzicie. Przy okazji troszeczkę je dokarmiamy. O, zakładamy jednego robaczka na haczyk. I heja.
No i teraz przyjrzyjmy się braniu, zobaczymy, jak te branie takie delikatne wygląda.
Tak jak dzisiaj, Krzysiek, widzisz, nie łowię zbyt delikatnie. Powinniśmy tutaj łowić mniej więcej zestawem takim około 1 gram, ale z tego względu, że był bardzo duży wiatr, założyłem spławik dwugramowy, żeby... O, i ładnie zaczyna się branko. Lekko przytopiło. Ale rybka zaczyna się coś tam bawić. O! I tak mniej więcej. O! Była jakaś dosyć ładna rybka, niestety. Nie zaciąłem jej. Za bardzo chciałem chyba to pokazać, ale był to leszczyk, bo jeszcze zostawił śluz na żyłce.
Śluz.
Ale możemy jeszcze raz to zrobić.
Przyjechałem dzisiaj tak po pracy odpocząć, złapać trochę wiatru, popatrzeć, co się dzieje na wodzie, jak pływają kaczki, jak pływają inne zwierzątka i połowić trochę rybki, tak? Po pracy to jest tak wskazane, jedni troszeczkę lubią rowerkiem pojeździć, inni lubią trochę pobiegać, a ja lubię tutaj przyjechać, połowić trochę rybki. Oczywiście rybka idzie do wody, tak, bo takie mamy swoje, tak lubię, żeby ta rybka wracała do wody. Tu jest bardzo, bardzo fajna woda dla mieszkańców Pyrzyc i okolic. Ludzie przyjeżdżają, jest spokój, łowią rekreacyjnie, łowią w niedzielę, łowią w sobotę, ale łowią też również w tygodniu. I naprawdę z tego, co słyszę, to ryba obfituje w bardzo różnorodną rybę. Naprawdę są różne fajne okazy, które wędkarze później spotykają się w domu, rozmawiają. Są bardzo ładne liny, ładne karpie.
Jest też możliwość rozegrania tutaj bardzo fajnych zawodów. Od pewnego okresu czasu tu się rozgrywają zawody okręgowe, klasy okręgowej, klasy międzynarodowej, czyli tutaj zawody typu Pomerania, tak, zaproszeni są goście z Niemiec i okolic i ryba jest naprawdę równa. O, proszę bardzo, ja tylko po prostu chwilę tu tak przy rozmowie, rybka podeszła, skubie i zobaczyć proszę, to są bardzo fajne leszczyki, które można łowić na bacika, można łowić na tyczkę tutaj, można łowić tutaj odległość, ale również ta woda obfituje w rybę drapieżną, tak? I tutaj na przykład przyjeżdżają zawodnicy, trenują przed jakimiś tam ogólnopolskimi zawodami, czy Grand Prix Polski, na przykład spinningiści, tak? Przyjeżdżają na przykład, trenują tutaj metodą odległościową. Tu każda metoda jest wskazana i można naprawdę połowić. Ludzie dbają o to, no i każdy zwraca uwagę, tak, na to wszystko. I dlatego to jest tak zadbane, ludzie są zadowoleni. Jest taka cisza. O, i pięknie rybka tutaj też wzięła. O, proszę zobaczyć, jaka ładna. Nie mam podbieraczka, tak, ale naprawdę.
Do ręki, jak mówi Grzesio na klatkę.
No, proszę bardzo, o. Piękna rybeczka. Można odpocząć, można się pobawić, tak. Delikatnie odczepiamy, odhaczamy. No i ja to tak po prostu tu po pracy każdego dnia można przyjechać, posiedzieć godzinę, 2 godziny, odpocząć po tym wszystkim. Staram się to robić delikatnie, żeby ta rybka też, o. I z wędkarskim pozdrowieniem idzie do wody.
Grzesiu, jakiej to jest długości bat?
To jest ósemka Shimano, dawniej dobra wędka, na którą wędkowałem jeszcze za czasów kadrowiczów szczecińskich, Ziomka, Nowaczyka. Sprawdzałem się bardzo dobrze na Karsiborzu, na płociach.
Ja mam prośbę do ciebie, bo ja na najdłuższą łowię na szóstkę. Daj na prezesowską będę.
Proszę bardzo.
Może uda mi się jedną rybę chociaż złowić.
Proszę bardzo, proszę próbować, może szczęście dopiszę.
Bo naprawdę na tak długi bat nigdy w życiu nie łowiłem.
No, ja staram się wędkować, no jeszcze dalej mam dziesiątkę i na tym akwenie ta dziesiątka Bardzo pasuje i sprawdza się.
Na szóstkę najdłuższy.
Przez parę sezonów była ta tajna broń moja. Robiłem tu wyniki powyżej 10 kg w ciągu 3 godzin. Całkiem przyzwoite wyniki. Obecnie koledzy mnie podpatrzyli i przy odpowiedniej pogodzie odległościówkami mnie niestety koszą, <laughs> koszą, koszą.
Koszą? Koszą.
A zwłaszcza na wiosnę, gdzie ta ryba jest dalej, gdzie po prostu...
No, ale bat to jest najpiękniejsza wędka do spławika.
Ale właśnie, to jest ten kontakt bezpośredni, uważam, wędkarza z rybą.
W ogóle dzieciaki powinny zaczynać nie od tych bazarowych wędek z kołowrotkami, tylko od bata.
Tak.
I ładnego, to nie musi być wędka za grube pieniądze. Myślałem, ale się oszukałem. Nie udało mi.
Nie udało się, ale przyjdzie leszczyk, bo
Ty zza głowy zarzucasz spod siebie.
różnie, różnie po prostu jak wiatr pozwoli, jak poleci, to obojętnie gdzie, także.
Bo to trochę... Nie no, ja takim długim nie umiem, Holender, niewprawiony jestem, czekaj.
No ja też, ale to trzeba tak śmiało, tak poleci. O, i jest pięknie, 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 pięknie.
Opla. Ten sam, proszę prezesie, twoje ręce.
Dziękuję kolego, dziękuję bardzo. Zawsze się z wędką czuję pewniej, swobodniej i no po prostu jest mi dobrze z tą wędką.
Pewnie. Grzesiu, rozmawialiśmy o dzieciakach.
Tak.
To są wymarzone warunki, żeby był obóz dla dzieciaków. Tak jak jest organizowany w Berdo, w Bieszczadach.
Więc tak.
Nad Soliną byłaby po przekątnej, bo Polska skrajnie południowo-wschodnia i skrajnie północno-zachodnia. Plusem też jest to, że tu można zrobić każde tak zwane zawody integracyjne z osobami, które są na wózkach, bo jesteśmy na tych pomostach dostosowanych dla wózkowiczów cały czas.
Tak. No właśnie, to są, tak, to są, no, było w projekcie, jaki utworzyliśmy na bazie lokalnej grupy rybackiej Sieja w Marianowie. Utworzyliśmy właśnie ten projekt tych 85 stanowisk, plus droga dojazdowa, plus dwa parkingi, plus 5 wiat z paleniskami, z miejscami do grillowania. I tutaj właśnie można takie obozy, uważam, młodzieżowe bardzo dobrze organizować. Jest tu kontakt, cisza, kontakt z przyrodą, jest po prostu spokój. I no marzenie moim jest, żeby do Pyrzyc sprowadzić jakąś i obóz, i imprezę ogólnopolską, żeby o Pyrzycach usłyszano nie jak kiedyś tylko z blokad dróg przez rolników, tylko teraz właśnie przez Polski Związek Wędkarski, przez wędkarstwo. Jeszcze nie mieliśmy pomostów, tutaj 100 dzieciaków na Dzień Dziecka przychodziło i wędkowało z brzegu, tak.
Z brzegu wędkowałem.
I wędkuje. I teraz też mam co roku, teraz mam...
No tutaj ja co widziałem, jak Artur łowił.
Piąteczka, bat.
Tak.
Więc mówię, żadne nakłady, jak tej ryby jest, to jest cały czas zabawa, cały czas zabawa.
Tutaj dzieciaczki na czwórkę, na trójkę łapią. Przecież to jest 2 metry na czwórkę, 2 metry w tym miejscu, to są taki rowek i ten. Także naprawdę no, chwalę się tą wodą, cieszę się, bo tu ludzie przyjeżdżają ludzie przy jakichś innych okazjach z Polski, wędkarze, nie wędkarze. Jeżeli wędkarz to chwali to jako wędkarz, że fajne łowisko, jeżeli ktoś jest turystycznie, to też chwali to, że tutaj jest, właśnie są te wiaty, że można możliwość posiedzenia, pogrillowania. To są czyste wody, tu jest płynąca, na przykład Czarnowo mamy głębokie, piaszczyste. To jest smaczna ryba. Każda od płoteczki zimą do okonia, do innych ryb letnich, także super jest.
Dzięki. Dzisiejsza zmiana pogody trochę dała mi w kość i to dosłownie, bo odwykłem od takiej ilości ciuchów, jakie mam na sobie. Od długich spodni, butów, polaru, bluzy. Przewaliło się straszne dzisiaj wietrzysko. Koledzy z Pyrzyc, którzy wędkowali tutaj na spławikówki, pojechali do domu, a ja siedzę, pilnuję dwóch gruntóweczek z drgającymi szczytówkami. Mam je postawione na takie oto fileciki z leszczyka i liczę może jakiś sandaczyk, a może nawet sandaczysko z Siciny przygnie jedną z drgających szczytówek, a przy okazji na do widzenia taka praktyczna uwaga, jak łowimy na drgające szczytówki, tak z łódki, jak z pomostu, czy z brzegu, gdzie mamy je postawione na podpóreczkach, nie stawiajmy ich szeroko, żeby nie dostawać oczopląsu, stawiajmy je bliziutko, wtedy można się wygodnie, tak jak ja teraz to czynię, posadowić i obserwować. Przygina, nie przygina, drygnie, nie drygnie. Do zobaczenia.